Nazywam się Kalina Lemańska, mam 21 lat. Wybrałam wizaż i charakteryzację. Dowiedziałam się od mojej cioci, która dowiedziała się od swojej koleżanki. No i zainteresowałam się tym, bo w sumie zawsze interesowałam się branżą beauty. No i postanowiłam, że pójdę w tym kierunku. Skończyłam szkołę technikum gastronomiczne, bo uwielbiam gotować. Zawsze szłam w tą stronę, żeby gotować i tak dalej. Ale stwierdziłam, że to jest trochę dosyć ciężki zawód, bardzo czasochłonny. Więc chciałam spróbować czegoś innego. Myślę, że tak. Zawsze tam jakieś miałam takie marzenie, żeby mieć własny food truck, jeździć po świecie, karmić ludzi i malować. <laughs> Bardzo mnie właśnie interesują zajęcia praktyczne, bo mało mieliśmy tych zajęć praktycznych w mojej szkole, gdzie słyszałam, że tu jest trochę ich więcej, więc no jestem ciekawa po prostu, jak to jest w planie filmowym, albo w teatrze, albo gdziekolwiek. Po prostu jestem ciekawa tej pracy z ludźmi.